Co jest fajnego w filmie, że warto go obejrzeć?
Bo to jest film Simona Kossak, to jest film, który podchodzi z ogromną czułością, szczerością, uczciwością i prawdą do przyrody, natury i też świata zwierząt.
Mhm. A czy właśnie ten temat rodziców, którzy niekoniecznie wspierają cię w tym, co robisz, no był tam początek taki, że matka cię strasznie nie do...
A okej, nie mówisz o mnie, tylko o mojej bohaterce, okej.
Tak, mówię, bo <laughs> nie, absolutnie. Ale czy masz jakąś radę dla młodszych odbiorców, czy powinni się właśnie słuchać, kierować tym, co czują wewnętrznie, czy jednak mieć na uwadze to, co mówi rodzic i niekoniecznie cię motywuje do działania?
Ja myślę, że jeżeli ktoś ma bardzo dobrze wykształcone swoją intuicję i jakiś taki instynkt nawet zwierzęcy, który nas pozostał, to trzeba chyba za tą iść i podążać, bo to jest później coś, co może nam się najpiękniejszego wydarzyć w życiu i to, że możemy żyć później w zgodzie ze sobą.
Okej, a co by było, gdybyś ty miała taką sytuację, to jak byś sobie z tym poradziła?
Myślę, że ja jestem bardzo waleczna, podobnie jak Simona, więc walczyłabym o swoje marzenia i o jakieś takie budowanie i poczucie bezpieczeństwa w jakimś komfortowym dla mnie świecie.
Okej, super. Pięknie ci dziękuję, bardzo mi miło i miłego dnia życzę.